No w końcu, w końcu udało mi się znaleźć smartfon, który będzie tani i który będzie miał do zaoferowania coś, co z natury przynależy do górnej półki cenowej, albo przynajmniej tej wyższej, no dobra, średnio wyższej, ale po kolei. Z T E Focus Pro to bardzo, ale to bardzo nietypowy telefon. Dlaczego nietypowy? Dlatego, że ten sprzęt ma na siebie pomysł. Ten sprzęt jest jednym z tak zwanych nieoczywistych wyborów. I to nie tylko w swojej półce cenowej. Po trzecie, ten sprzęt bardzo często jesteśmy w stanie stereotypowo gdzieś tam odłożyć troszeczkę na boku. I bardzo niesłusznie w tej recenzji Wam to pokażę, bo Z T E odwaliło tutaj kawał dobrej roboty i jeżeli szukacie smartfona fotograficznego, tylko teraz mała uwaga na samym wstępie fotograficznego, nie do nagrywania wideo, tylko do fotek, to ta Nubia będzie bardzo ciekawym wyborem, zwłaszcza że dzisiaj za ten sprzęt zapłacimy, uwaga, siedemset złotych. Tak, czyli mamy tą niższą półkę cenową, a możliwości fotograficzne, już teraz uchylam rąbka tajemnicy, zdecydowanie wykraczającą ponad tą kwotę, ba ponad dwukrotność tej kwoty. I to jest to. Z racji tego, że ten telefon jest troszkę nietypowy, chciałbym, żeby sama recenzja też była nieco inna niż większość, jakie znajdziecie na kanale. Jak to będzie wyglądało w praktyce? No cóż, najpierw opowiem Wam o tym, co w tym sprzęcie mi się podobało, później co mi się nie podobało, później zrobimy szybkie podsumowanie i w międzyczasie, tak, znajdzie się spora chwila na to, żebyście sami ocenili, jakie nagrania, jakie filmy, jakie zdjęcia ten telefon jest w stanie zrobić. Zaczynamy od funkcji foto, od możliwości foto tego sprzętu, ale najpierw, zanim zobaczycie sample, troszkę specyfikacji i samych możliwości. Mimo niższej półki cenowej na pokładzie znajdziemy system NeoVision A I. Jest to sztuczna inteligencja, która potrafi pomóc nam zrobić ostre i piękne zdjęcia bez ingerencji w zaawansowane ustawienia. W praktyce działa to całkiem sensownie. Główny aparat to sto osiem megapiksela i znajdziemy tutaj O I S, czyli optyczną stabilizację obrazów. Te sto osiem megapikseli potrafi zrobić naprawdę dobrą robotę. Warto zaznaczyć, że O I S jest wspierany przez E I S, czyli mamy tutaj fajne kombo, stabilizację optyczną i elektroniczną, cyfrową. Fajnym smaczkiem, który docenią te osoby, jakie są zaangażowane już w fotografię, są zmienne ogniskowe. To znaczy możemy wykorzystać natywne osiemnaście milimetrów, dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt dwa, pięćdziesiąt czy trzydzieści pięć. Tak, to wszystko tutaj jest pod naszym kciukiem. Błyskawiczne ujęcie to fajna ciekawostka. Sztuczna inteligencja, która pozwala zrobić szybkie zdjęcie.
I możemy poprawić w nim te niedoskonałości, które są związane z szybkim ruchem obiektywu. Profesjonaliści docenią fajny drobiazg. Jaki to drobiazg? Możliwość robienia zdjęć R A W. Format R A W pozwala nam na bardzo zaawansowane możliwości w postprodukcji. Jeżeli chodzi o wideo, urządzenie jest w stanie nagrywać filmy w jakości cztery K. Uwaga, trzydzieści klatek na sekundę, więcej z tego sprzętu nie wyciśniemy. Znajdziemy tutaj z przodu kamerkę trzydzieści dwa megapiksela. Szeroki kąt widzenia sprawi, że sprawdzi się także w takich bliższych ujęciach i jest tutaj też całkiem nieźle. Uwaga, jeżeli chodzi o wzornictwo, znajdziemy tutaj charakterystyczne wystające oczko, okalające wszystkie aparaty. To jest taka wyspa. I ta wyspa już na pierwszy rzut oka zdradzi nam, że tak, jest to smartfon fotograficzny. Ale uwaga, zachęcam, żeby od razu nałożyć na niego etui. Dlaczego? Dlatego, że ta wyspa bardzo mocno wystaje, etui dodatkowo je będzie chroniło. Do etui też jeszcze wrócimy, bo to jest ciekawa sprawa. Bardzo fajnym smaczkiem, bardzo fajną ciekawostką, która też mi się podoba, jest to, że znajdziemy tutaj dodatkowy przycisk, który znamy na przykład z pewnych smartfonów na literkę A, gdzie możemy do tego przycisku dopasować takie szybkie akcje, niech to będzie dyktafon, tryb audio, latarka czy aparat. Tak, ten boczny przycisk to jest taki przełącznik, który szybciutko przestawiamy w górę albo w dół i voilà, działa. Drugą ciekawostką, która bardzo mnie zainteresowała, to dodatkowy, uwaga, przycisk foto. Tak, to jest dodatkowy, autonomiczny przycisk, który służy do wyzwalania zdjęcia. Jest to przycisk dotykowy, wymaga odrobiny przyzwyczajenia, ale działa bardzo, bardzo fajnie. Kolejną rzeczą, którą chciałbym docenić, to bateria. pięć tysięcy miliamperogodzin to nie jest dzisiaj coś, co potrafi nas jakoś rzucić na kolana, ale w praktyce mocna doba użytkowania to jest coś, co jest dla tego telefonu po prostu standardem. Jeżeli chodzi o ładowarkę, tak, znajdziemy ją w zestawie. Jeżeli chodzi o szybką ładowarkę, no cóż, trzydzieści trzy waty, musimy do tego przywyknąć. Nie jest to dużo, nie jest to mało. W dzisiejszym standardzie takie w sam raz, taki zwykły standard, ale nie mam tutaj większych zastrzeżeń. Jeżeli chodzi o wydajność, też nie będzie źle. Dlaczego nie będzie źle? Bo mamy tutaj osiem gigabajtów pamięci RAM i dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów miejsca na pliki. Uwaga, pamięć wbudowana na dane to U F S trzy jeden, czyli na szczęście nie jest to niesławne E M M C i szybkość transferu danych będzie naprawdę bardzo fajna. Procesor będzie tym węższym gardłem i tutaj nie będę Was trzymał w niepewności. To jest ten sam procesor, który znajdziemy na przykład w Motorola G trzydzieści pięć pięć G, w Z T Blade V pięćdziesiąt czy w kilku sprzętach od H M D. Tak, H M D, które w swoim czasie przejęło Nokia. Wiecie, co jeszcze mi się bardzo podoba i chciałbym tutaj zrobić taką małą dygresję. Fani audio. Tak, mamy tutaj smartfona teoretycznie dedykowanego do foto. I jeżeli chodzi o takie czyste audio, zaraz obudowę Wam pokażę. Nie ma tutaj złącza słuchawkowego, więc niestety pewne rzeczy dla tradycjonalistów będą niedostępne. Ale uwaga, w zestawie znajdziemy słuchawki, to jest jeden mały detal i podejrzewam, że dla takich osób, które będą wykorzystywały je głównie do rozmów, To jest fajny dodatek, ale jeżeli chcecie słuchać muzyki bezprzewodowo, to ten sprzęt umożliwi to. Dlaczego? Dlatego, że na pokładzie znajdziemy obsługę L D A C-a, tak, znajdziemy D T S-a i tutaj, jeżeli chodzi o połączenia nowoczesne po Bluetooth z takimi lepszymi słuchawkami, ten sprzęt pozwoli na całkiem sporo i mnie to mocno zaskoczyło, właśnie na plus. Podobają mi się te rzeczy, które znajdziemy w opakowaniu. No tak, bo dlatego, że dzisiaj naprawdę mało który producent dorzuci nam słuchawki. To jest pierwsza ciekawostka, dlatego że etui, jakie tutaj znajdziemy, ono jest dziwne. Od razu uprzedzam. To jest taki plastik i ten plastik ma mocne narożniki, które fajnie trzymają konstrukcję, ale nie ma boczków i to wygląda dziwnie, ale w praktyce sprawdza się całkiem, całkiem nieźle. Kolejna rzecz, którą nie zawsze znajdziemy, ładowarka trzydzieści trzy waty, taki solidny średniak jak na dzisiejsze czasy. Ciekawostka, to jest ładowarka już nowszego typu, mamy tutaj U S B typu C, a nie standardowe i ten kabel, który znajdziemy w zestawie, to jest U S B C na U S B C. Aha, w zestawie znajdziemy jeszcze takie szkło, które możemy nakleić sobie na wyświetlacz samodzielnie. Też mały drobiazg, ale też cieszy. No i tutaj będą nam się przeplatały pewne rzeczy, które się podobają, które się mniej podobają, bo zmierzamy do zakończenia i zmierzamy do tych cech in minus, ale na razie jest tak trochę średnio. Średnio dlaczego? Bo tak. To jest bohater naszego testu. Telefon jest ciekawy. On się może podobać i przede wszystkim podejrzewam, że osoby, które są fanami fotografii, docenią to, że ten telefon jest wybitnie fotograficzny. Wybitnie fotograficzny to znaczy, że on na pierwszy rzut oka zdradza swoje przeznaczenie. Na tej krawędzi znajdziemy coś, o czym wam wspominałem, czyli to jest ten dotykowy przycisk do wyzwalania migawki aparatu. Tutaj mamy ten przycisk przesuwany. Ja go teraz delikatnie spróbuję przesunąć. O, zobaczcie, góra, dół, to się w ten sposób przesuwa. Fajny bajer w tej półce cenowej, rzadko spotykany. No i kolejna rzecz, o której chciałbym wspomnieć w kategorii właśnie takich ciekawostek, to fakt, że tutaj mamy szkło i tutaj z tyłu też mamy szkło. Niestety nie dokopałem się do tego, jakiego rodzaju to jest szkło, więc nic więcej o nim nie powiem. Przechodzimy do rzeczy, które podobają mi się mniej. Przede wszystkim będzie to niestety system. Tak, Android wersji trzynaście i nie zapowiada się na to, żebyśmy mieli jakąś wybitną aktualizację do chociażby czternastki, więc uczulam te osoby, którym zależy na aktualnej wersji systemu. Chyba to nie będzie sprzęt dla Was. Ale jeżeli chodzi o sam system, tutaj to, co znajdziemy, to, co proponuje Z T E, jest całkiem sensownie, jeżeli przymkniemy oko na to, że musimy poświęcić chwilę na jak zwykle odinstalowanie zbędnych aplikacji, takich śmieciowych apek, który troszkę tutaj jest, no nie za dużo, ale znalazły się nawet jakieś dziwne gry, puzzle, Rebel Guns, Hot Games, Hot Apps, jest troszeczkę tego i uprzedzam, że ja chwilkę na to bym poświęcił, wtedy system działa bardziej responsywnie. Jeżeli chodzi o takie rzeczy, których bym się tutaj spodziewał, których też nie ma, no nie ma jakiejś takiej autorskiej apki jak Galeria. Tak, to mnie też trochę dziwi, zwłaszcza że to jest Fotosmartfon, więc ta galeria powinna być rozbudowana i z jakimiś fajnymi smaczkami. Tutaj też jej nie znajdziemy. Niestety nie mogę pozachwycać się też wyświetlaczem, bo jest to zwykły I P S. On ma niezłe kąt widzenia i w zasadzie pozwala na to, żeby cieszyć się treściami. Tutaj to są te zastrzeżenia, które po prostu zwyczajowo do I P S-ów mamy, ale sama jego rozdzielczość też do zachwycających nie należy. Teraz gdzieś tutaj w rogu widzicie, jak to wygląda w praktyce, więc osoby, które chciałyby, żeby tutaj korzystać z najwyższej jakości obrazu, niekoniecznie to jest ten adres, ale uprzedzam, nie zrażajcie się, bo zdjęcia, jakie zrobicie na tym smartfonie, na ekranie wyglądają zaskakująco dobrze, ale skrzydeł dostają wtedy, kiedy wrzucamy je na komputer albo na telewizor. Wiecie już, co mi się bardziej podobało, wiecie, co podobało mi się mniej. Teraz przechodzimy do fotografii, do wisienki na torcie i ja chciałbym Was zaprosić najpierw na pokaz zdjęć. Później będą filmiki, one będą zwykle w trudniejszych warunkach, no bo domyślamy się, że w tych łatwiejszych wyszłoby coś na kształt filmiku reklamowego. Ja chciałem rzeczywiście sprawdzić, co ten sprzęt potrafi. Zapraszam. Już wiecie, ten sprzęt jako fotosmartfon może być strzałem w dziesiątkę, zwłaszcza jeżeli macie ograniczony budżet, trzeba to powiedzieć wprost. Natomiast jako taka kamera wideo to nie będzie ten adres. Mimo tego, że znajdujemy tutaj stabilizację obrazu, ona na tych filmach jakby nie istniała. Po prostu ekran, obraz, jaki zarejestrujemy, bardzo to wszystko się telepie. Nie podobało mi się to. Ta jakość filmików też szału nie robi i uważam, że dodatkowo wąskim gardłem będzie ta moc obliczeniowa, dlatego że w tych gorszych warunkach widać, że procesor wyraźnie się męczy, ten sprzęt wyraźnie się męczy, żeby więcej wycisnąć z obrazu. Więc do wideo to nie będzie ten adres, ale zdjęcia H. Ja do tej pory nie widziałem urządzenia, które za siedem stów pozwoliłoby zrobić takie fotki. I owszem, To Z T E debiutowało za tysiaka, ale nawet za tysiaka trudno byłoby szukać konkurentów, jeżeli chodzi o możliwości fotograficzne. No i do tego mały smaczek na koniec. Chciałbym Wam zwrócić uwagę na to, że jeżeli ktoś będzie kupował to urządzenie w sklepie producenta, gdzie obowiązuje raczej ta wyższa cena niestety, to tam można zarejestrować sprzęt i w gratisie otrzymać bardzo ciekawy bonus. Teraz go widzicie na przebitce. Ja żałowałem, że do testów nie dostałem właśnie tych dodatkowych obiektywów, tej dodatkowej obudowy, bo dopiero zabawa mogłaby wyglądać jeszcze ciekawiej. Troszkę mi tego brakuje. Mam nadzieję, że te osoby, które w jakiś sposób się tematem zainteresują, znajdą sobie sample fot, bo nawet w polskim internecie, w, w polskich reckach udało mi się kilka znaleźć. To jest coś ciekawego i coś, co dla fanów fotografii, tej mobilnej fotografii, będzie stanowiło taką dodatkową, sensowną dodatkową wartość. Nubia Focus Pro pięć G. Szybkie podsumowanie. Komu nie poleciłbym tego telefonu? Na pewno fanom szybkich sprzętów. To nie będzie szybki sprzęt. Na pewno fanom przechowywania obłędnych ilości danych na telefonie, na smartfonie, bo tutaj ta pamięć jest ograniczona, nie mamy czytnika kart pamięci. Na pewno osobom, które potrzebują smartfona wytrzymałego, bo tutaj ta wytrzymałość z racji tego też szklanego tyłu, którego specyfikacja jest trochę tajemnicza, to ta wytrzymałość może być zaskakująca in minus. No ale jeżeli ktoś szuka smartfona foto, zwłaszcza w tym niższym budżecie, to jest sprzęt dla niego. Jeżeli jesteście w stanie przymknąć oko, że to urządzenie dzisiaj ma Android trzynaście i nie mam zielonego pojęcia, czy pojawią się aktualizacje do czternastki, ba, o piętnastej to nawet nie myślę, no to to może być bardzo ciekawy sprzęt. Jeżeli stawiacie jednak na połączenie tego, żeby system był aktualny i żeby były możliwości fotograficzne jak najwyższe w minimalnym budżecie, musicie niestety szukać dalej i wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy takiego konkurenta po prostu nie znajdziecie. Dzięki serdeczne za obejrzenie testu. Jeżeli do czegoś Wam się to nagranie przydało, proszę o lajka, proszę o subskrypcję. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.